Miąższ grzybów jest bogaty w wiele cennych wartości odżywczych, szczególnie w białka, ryboflawiny i niacynę. Białko jest bardzo ważne, ponieważ każda komórka ludzkiego ciała składa się z niego. Tworzy nasze włosy, paznokcie, kości i mięśnie, odpowiada za wzrost człowieka, jest budulcem mięśni organizmu. Świeże grzyby zawierają przeciętnie od 1,5% do 4% białka, natomiast suszone od 10 aż do 40%. I to właśnie suszone posiadają białko zbudowane z prawie wszystkich znanych nauce aminokwasów, w tym egzogennych, czyli takie, które muszą być dostarczane organizmowi w codziennym pożywieniu. Jeśli chodzi o rodzinne gatunki, to najwięcej łatwo przyswajalnego białka mają prawdziwki i pieczarki. Inne białko roślinne nie jest tak bogate pod względem aminokwasów, jak to zawarte w grzybach. Grzyby korzystnie wpływają na układ nerwowy, zawierają również cenne składniki mineralne. Grzyby to źródło witamin z grupy B, dlatego mają dobroczynny wpływ na nasz układ nerwowy. Niektóre gatunki, m.in. kurki, są źródłem prowitaminy A, stąd ich pomarańczowa barwa. Co ciekawe, występuje w nich również witamina D, która nie spotyka się w roślinach zielonych. Ponadto grzyby zawierają potas, który kontroluje ciśnienie krwi, poprawia koncentrację. Zawierają również fosfor oraz magnez. Ilość magnezu w grzybach jest zbliżona do zawartości tego pierwiastka, który znajduje się w świeżych owocach czy warzywach. Spożywanie grzybów to też dobra okazja do wzbogacenia naszego organizmu w wapń. Grzyby zawierają stosunkowo mało tłuszczu i kwasów tłuszczowych. Można bezpiecznie je jadać, będąc również na diecie odchudzającej. Są niskokaloryczne. 100 gram świeżych grzybów dostarcza około 34 kalorii. Mimo tego, że zawierają sporo różnego typu węglowodanów, to są to węglowodany nieprzyswajalne. To dobra informacja również dla cukrzyków. Obróbka termiczna grzybów oraz ich łączenie z innymi produktami jest niezwykle ważne. Unikajmy smażenia grzybów. Są nie tylko wtedy wyjątkowo kaloryczne, ponieważ chłoną tłuszcz, ale także mogą spowodować problemy żołądkowe, niestrawność i wzdęcia. Najlepszym wyborem będą grzyby gotowane, duszone. Warto do nich dodać takie przyprawy jak majeranek, tymianek, kminek czy też rozmaryn. Wpływają one pozytywnie na trawienie. Nie podawajmy grzybów ze śmietaną, alkoholem, tłustym mięsem, ponieważ wydłuża to czas trawienia zjedzonego przez nas posiłku. Przy wrażliwym żołądku nie serwujmy ich z warzywami strączkowymi i produktami wzdymającymi, np. cebulą. Grzyby mają w sobie bardzo dużo związków chitynowych. Ich ściana komórkowa jest z chityny. To wielocukier podobny do celulozy, dlatego człowiek nie radzi sobie z jego trawieniem. Mamy uczucie pełne sytości, pełności po zjedzeniu czasami posiłku, który ma w sobie grzyby. Warto jednak podkreślić, że poddanie grzybów obróbce termicznej, np. gotowaniu lub duszeniu, sprawia, że nie są one aż tak bardzo ciężko strawne, jak powszechnie się uważa. Dlatego jedzmy je, ale zachowajmy umiar.
Na pewno nie mogą spożywać grzybów osoby na nie uczulone. Powinny również ich unikać osoby z chorobami układu pokarmowego, np. zespołem jelita drażliwego. Tyczy się to również osób starszych, a także kobiet w ciąży i tych, które karmią piersią. Nie mogą ich jeść również osoby, które zdiagnozowano choroby wątroby, trzustki, nerek czy woreczka żółciowego. Zalecenia mówią, że grzyby można podawać dzieciom dopiero od trzeciego roku życia, a nawet później, ze względu na ich delikatny układ pokarmowy. Jeśli po zjedzeniu grzybów źle się poczujemy, mamy bóle głowy, biegunkę, wymioty, należy udać się do najbliższego punktu medycznego, zabrać ze sobą resztki potrawy, która zawierała grzyby. Przy zatruciu grzybami nie wolno jeść ani pić.